No to jestem na żywo. Jestem, słuchajcie, na żywo pełna obaw. I te moje obawy, te moje obawy są związane, słuchajcie, z tym, że yy, jak na złość w Gliwicach jakieś dziesięć minut temu, piętnaście, zaczęło grzmieć, ale tak solidnie. Ja miałam wrażenie w ogóle, że budynek się trzęsie, ale to dlatego, że miałam takie wrażenie, on się wcale, wcale nie trząsł. I po prostu obrzydliwie boję się nie samej burzy, a tego, że nas rozłączy. Gdyby tak się stało, że nas rozłączy, to będę kombinować. No mam nadzieję, że nic takiego złego się nie wydarzy, natomiast gdyby Wam przerywało, gdybyście czuli, że coś jest nie tak z obrazem, z dźwiękiem, to piszcie w komentarzach, no i będziemy próbować temu zaradzić. Najwyżej nagram transmisję po prostu później i ją wrzucę nagraną, bo właściwie to nie mam żadnych filmów na I G T V, więc może w ten sposób. Dzisiaj będę mówiła o diecie antydepresyjnej, ale nim się zbierzecie, to chciałabym zrobić taki mały wstęp i powiedzieć o czymś bardzo ważnym. To jest przedostatni, chociaż nie no, może, może odbędzie się jeden więcej. W każdym razie jeden z ostatnich live'ów w takim otoczeniu. Następnym razem najprawdopodobniej, to znaczy następnym razem, jeszcze w czerwcu myślę, że najprawdopodobniej będziemy mieć zupełnie inny kolor ścian i wystrój za moimi plecami, dlatego że no właściwie jesteście pierwszą grupą, której to ogłaszam oficjalnie. Wrzuciłam dzisiaj na relację zdjęcie z kluczami w ręce, które mogło oznaczać właściwie wszystko, ale część osób się domyśliła i bardzo dziękuję za gratulacje, one dużo dla mnie znaczą. Część osób się domyśliła, że jest to gabinet. Będzie to zupełnie inne miejsce, już nie będzie taki malutki, no i, no i super. Do tego dodam, że będzie urządzany na bieżąco, w związku z czym osoby, które przyjdą do mnie w czerwcu, a potem w lipcu, a potem w sierpniu, a potem we wrześniu, no będą widziały zmiany, dlatego że mm, ja po prostu potrzebuję czasu, żeby go urządzić, dlatego że jak gdyby, no wiecie, nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądać i chcę tak powolutku dopasować wszystko ładnie. Poza tym, no nie mogę nie wspomnieć, słuchajcie, na wstępie o e-booku, który jest w sprzedaży jeszcze przez tydzień i trzy dni, czyli przez dni dziesięć. Obowiązują wszelkie kody rabatowe, jakie możecie znaleźć w sieci na tego e-booka. I jeżeli jesteście na liście zainteresowanych, to będziecie mieć cenę najniższą, ale ta lista zamknęła się w niedzielę, w związku z czym nie można się do niej dopisać.
Możecie poprosić koleżankę o kod, ale nie dostaniecie go ode mnie. Kodów jest tyle, ile osób na liście zainteresowanych, więc to też nie jest tak, że bezkarnie sobie możecie te kody rozdawać, ale jeżeli koleżanka na przykład pogubiła się i zapomniała o kodzie, to ty możesz skorzystać. Dobra, e, bierzemy się za temat, dlatego że on jest bardzo długi, rozległy, a ja mam dla Was pół godziny, a naprawdę mam flow do gadania i Darek tutaj pisze, że... Jezu, sorry, ale to był stolik, się chyba psuje. Darek pisze, że wszystko jest okej, więc dobrze i pisze, że depresja przez jedzenie to stąd, że nie możemy zjeść tego, co lubimy. I to bardzo, bardzo dużo racji masz. Teraz tylko pytanie, czy rzeczywiście jest to już depresja, czy jest to taki stan przygnębienia, dlatego że chcę bardzo, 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 ale jeszcze bardziej i najbardziej na świecie zaznaczyć na wstępie, i to jest czwarta minuta tego spotkania i to jest chyba najważniejsza minuta całego spotkania dzisiaj, czyli że depresja to nie jest choroba dla dietetyka. Depresja to jest choroba, którą leczymy na terapii, a nie e, tylko i wyłącznie jedzeniem. E, Pójście do dietetyka, zatajenie na przykład depresji, poproszenie o dietę, która, nie wiem, będzie przyjemna, nie jest dobrym rozwiązaniem, bo to ci nie wyleczy depresji i to jest dla mnie obrzydliwie ważne, dlatego że w momencie, w którym czujecie, że to przygnębienie jest przedłużające się, że wam to słońce nie pomaga, że naprawdę nie jest wcale dobrze z waszym stanem psychicznym, to przyznajcie się do tego w sobie i idźcie na terapię. Mimo że jest bardzo dużo produktów, które można wprowadzić, mimo że jest bardzo dużo rzeczy, które można zrobić z dietetykiem, a zwłaszcza psychodietetykiem, mimo tego wszystkiego nie zastąpi wam to terapii, kropka. Nie będzie sytuacji, w której dieta rozwiąże wam e, rozwiązanie sedna problemu. To jest bardzo dla mnie ważne i mówiłam o tym aż minutę, ale naprawdę miejcie to na uwadze, błagam. E, Okej. Zaczniemy sobie od zagrożeń, jakie niesie ze sobą e, depresja i w ogóle stan przygnębienia. Ja sobie pozwolę to raczej tak nazywać, dlatego że tak jak mówię, jeżeli to wchodzi depresja, no to to jest jednostka chorobowa, która jest leczona. Jest leczona czasem lekami, czasem tylko terapią, ale jest to jednostka chorobowa. W momencie, w którym jesteśmy w stanie przygnębienia, to generalnie odwlekając wszelkie działania związane z terapią, odwlekamy problem i w ogóle go nie poprawiamy. Natomiast gdy mamy stan przygnębienia i sięgamy po złe produkty, Boże, i sięgamy po produkty przyjemne. I tutaj pytanie do Was, zastanówcie się sami, czym dla Was są produkty przyjemne, bo to może być czekolada, to może być alkohol, to mogą być chipsy, to mogą być jakieś decki serów, że niby, że niby zdrowe, to może być naprawdę wszystko. I kiedy sięgamy po tego typu produkty, które mają poprawić nam samopoczucie, to dostajemy chwilową jego poprawę, a następnie jutro dzieje się to samo. Jutro, sorry, jutro też będzie tak, że e, będziemy przygnębieni, że sięgniemy po te produkty, no i pojutrze i to się tak pięknie zapętla. Kiedy robimy wszystko, żeby skojarzyć nasze mm, jakiekolwiek produkty żywnościowe ze źródłem niezastąpionej przyjemności, bo ja nie mówię o tym, że po prostu czekolada jest smaczna, tylko mówię o tym, że sobie poprawiam humor tą czekoladą. Gdy doprowadzamy do czegoś takiego, to wprowadzamy się w piękne, błędne koło i w ogóle niepozytywne, bo potem, jak będziemy długo sięgać po tego typu produkty, które nie są wcale pozytywne w kontekście zdrowotnym, plus obciążają nas na jak gdyby poziomie wyrzutów sumienia, no to sorry, ale będziemy obwiniać się za to, potem zacznie rosnąć nam masa ciała, potem zacznie nam zmniejszać się sprawność fizyczna, więc co zrobimy? <laughs> No sięgniemy po nasze produkty rekreacyjne, no bo co innego zrobić, jak jestem taka słaba, no będę jeść czekoladę, bo przynajmniej ona co? Bo ona mnie pociesza. I ładne, błędne koło sobie tutaj mm, fundujemy. W ten sposób, podkreślam, nie rozwiązujesz problemu, tylko go pogłębiasz, bo nie dochodzisz do przyczyny, nie wprowadzasz żadnych interwencji i, no i po prostu w tym siedzisz. Sorry. Więc tak naprawdę takim głównym zagrożeniem jest to, że nie pracujesz nad tym mm, schorzeniem, jakby nie było, i w związku z tym mm, pogłębiasz sobie problem. Natomiast są pewne rzeczy, które można zrobić i są to takie y, bardzo korzystne w kontekście zdrowotnym kroki. W ogóle zastanawiam się, czy Instagram mi się nie przyciął, ale chyba jest okej. Dobra. E, kroki, które można podjąć, to pierwszą rzeczą jest zadbanie o jakość diety w ogóle. E, o to, żeby mm, nastąpiła poprawa chociaż jednego składnika, czyli zamiast, nie wiem, jeść tylko kotlet i ziemniaki, jem kotlet, ziemniaki i surówkę. To już wpłynie pozytywnie na samopoczucie, chociażby na częstotliwość wypróżnień, chociażby na mm, poziom sytości po posiłku, a dzięki temu będziemy czuć się po prostu lepiej, bo będziemy czuć, że robimy coś e, dobrego. Po drugie, mm, bardzo ważne jest, aby przestać dawać sobie zakazy i nakazy.
No tutaj dochodzi też temat terapii, tak? Ale jeżeli to jest coś, co ja cały czas podkreślam, wolę nie dawać zakazów, tylko właśnie przyzwolenia, bo jeżeli my mamy na coś przyzwolenie, i tu zaraz Wam podam przykłady mm, bardzo <laughs> dobre z gabinetu, jeżeli mamy na coś przyzwolenie, to tak naprawdę jak nie czujemy wielkiej potrzeby, to z tego nie korzystamy. I kiedy ja na przykład daję mm, pewnym osobom przyzwolenie, żeby sobie zjadły więcej coś tam kiedyś, mm, to potem pytam i okazuje się, że to w ogóle nie było wykorzystane, że właściwie to wyszło mi mniej tego jedzenia. Dawanie sobie przyzwoleń zamiast zakazów jest dużo, dużo lepszym sposobem na wdrożenie zmian, na to, żeby to wszystko działało jak najbardziej pozytywnie. Poza tym, takie jeszcze nieżywieniowe sposoby to dodanie jakiejkolwiek aktywności fizycznej. Ja nie mówię o tym, że żeby działać przeciwdepresyjnie, należałoby spędzać dziesięć godzin tygodniowo na siłowni, na treningu z obciążeniem, a potem jeszcze na bieżni. Nie. Tu chodzi o to, żeby po prostu się poruszać, żeby pójść na spacer, żeby chwilę, nie wiem, potruchtać, żeby zrobić jogę, zwłaszcza jogę i zwłaszcza techniki jakby ćwiczenia, w trakcie których pracuje się oddechem. Dlatego, że w momencie, w którym uczysz się pracy oddechem, uczysz się też uspokajać organizm i po prostu lepiej się relaksujesz, lepiej wypoczywasz. I tu wchodzimy w jeszcze jeden warunek, czyli właściwie już czwarty, żeby wdrożyć też odpowiednią regenerację, bo zajeżdżając się też nie osiągniemy tego celu, do którego brniemy cały czas. Dobra, kolejna sprawa jest taka, że żywieniowo, poza tym, żebyśmy zmienili przynajmniej jedną rzecz, która totalnie nie współgra z zasadami prawidłowej diety, poza tym, żeby dać sobie przyzwolenie, a nie zakaz, możemy zrobić naprawdę sporo rzeczy, tylko muszę się najpierw napić, żeby o nich powiedzieć. To jest też jedną z nich, żeby pić wodę. Dobra. W ogóle strasznie mało was dzisiaj jest i zastanawiam się, czy to nie jest przez ten koncert, który jest dzisiaj gdzieś, ale nie pamiętam czy i gdzie. Okej, okay. Więc mało, inaczej, wysoka podaż nasyconych kwasów tłuszczowych, a nasycone kwasy tłuszczowe to są przede wszystkim te zwierzęce, wszystkie, wszystkie, plus kokos. O kokosie mówiłam już nieraz, Więc myślę, że moi obserwatorzy wiedzą już, dlaczego ten kokos nie jest do końca dobry, ale jeżeli nie, no to najwyżej powtórzę, tylko musicie mi dać znać, że muszę to powtórzyć. Zmniejszenie podaży nasyconych kwasów tłuszczowych na korzyść nienasyconych działa fantastycznie dla funkcjonowania mózgu. Działa naprawdę bardzo dobrze i to jest właściwie podstawa nie tylko diety przeciwdepresyjnej, nie tylko diety poprawiającej samopoczucie psychiczne, ale też diety poprawiającej samopoczucie fizyczne i diety, która najzwyczajniej w świecie jest zdrowa. Opieranie się na źródłach roślinnych jest bardzo, bardzo ważne, aby ta dieta była prawidłowa. Poza tym dzięki temu dostarczamy sobie więcej kwasów tłuszczowych omega trzy, więc lepiej funkcjonuje nasz mózg. To jest mega istotne. I w ogóle starajcie się w swoich dietach wprowadzać więcej roślin niż zwierząt. Ja wiem, że jest duża moda i duży nacisk na diety związane z, ze spożywaniem tylko pokarmów odzwierzęcych, ale to nie jest ani ekologiczne, ani prozdrowotne w kontekście w ogóle, ani w kontekście depresji, ani w kontekście mm, nowotworów na przykład. Więc raczej tych zwierząt starajmy się jeść coraz mniej, na korzyść nasion roślin strączkowych, na korzyść ewentualnie produktów nabiałowych, bo ja tutaj mówiąc o zwierzętach mam na myśli mięso. Działanie przeciwzapalne diety jest bardzo, bardzo ważne w kontekście diety poprawiającej samopoczucie. I właściwie to działanie przeciwzapalne ja wielu moim osobom wciskam, mówiąc wprost. I zawsze na innym podłożu. Jest antykoncepcja, jest przeciwzapalnie, jest jakiś stan zapalny typu Hashimoto, jest przeciwzapalnie, jest dużo stresu, jest przeciwzapalnie, jest spadek samopoczucia, jest przeciwzapalnie, bo to jest po prostu zawsze istotne. I najprościej bez suplementacji, bo nie zawsze i bardzo rzadko jest ona konieczna, jest najprostszym, najfajniejszym, najbardziej skutecznym sposobem jest wprowadzenie odpowiednich przypraw. Jeżeli tylko odpowiednio reagujemy na imbir, czyli na przykład nie mamy po nim objawów nieprzyjemnych ze strony przewodu pokarmowego, to okej, dodajmy sobie imbiru, dodajmy sobie cynamonu, dodajmy sobie kurkumy i pieprzu i zawsze razem to dajemy, zawsze, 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 ja to zawsze podkreślam, kurkuma zawiera kurkuminę, pieprz zawiera piperynę, piperyna z pieprzu poprawia wykorzystanie przez nas kurkuminy z kurkumy, to jest ważne, bo to ta kurkumina działa przeciwzapalnie. E, jedzcie jak najwięcej surowych warzyw, ile tylko możecie, pod kątem możliwości waszego przewodu pokarmowego. Za dużo to też nie dla każdego będzie dobre i dbajcie o to, żeby w waszej diecie występowały owoce. Ja wiem, że teraz będzie łatwiej, dlatego że no mamy lato, mamy sezon, e, mamy pyszne truskawki, borówki i maliny, Ale jesienią, wiosną już łatwiej o tym zapomnieć. I bardzo często tak mam podczas zbierania wywiadu na przykład, że owoce lubię, wszystkie lubię, dostaję dzienniczek, no i tych owoców to tak trochę nie za dużo w tym dzienniczku. Pytam się dlaczego, no nie wiem. A więc działajcie przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie, czyli jedzcie borówki, w ogóle ciemne owoce, jakieś porzeczki, tego typu rzeczy, pijcie zieloną herbatę i doprawiajcie potrawy kakałem. Tak? <laughs> Kakao można traktować jako przyprawę, jeżeli nie będziecie wykorzystywać go w ilościach łyżek, tylko bardziej szczypty, żeby dodać smaku, to, to nie zwiększy Wam jakoś specjalnie bilansu energetycznego posiłku, w związku z czym e, możecie jak najbardziej dodawać sobie kakao, to zadziała antyoksydacyjnie i uspokoi Was. Poza tym w ogóle kakao, czekolada zawiera tryptofan, a ten jest prekursorem serotoniny, czyli tego naszego hormonu szczęścia. I to o to bardzo, bardzo chodzi w momencie prowadzenia diety przeciwdepresyjnej, dlatego że gdy dostarczymy sobie produkty, które są źródłem tryptofanu, a to jest między innymi wszystko, co ma białko i zwierzęce i roślinne, więc jajka, mięso, ale też rośliny strączkowe, suche nasiona roślin strączkowych, to będzie wszystko, co jest, tylko tutaj w mniejszych ilościach akurat, co jest zbożem, różne kasze, tu będą też płatki owsiane, tu będą banany, no i nasze kakao. To tego powinno być w diecie naprawdę bardzo dużo, bo wtedy pomagamy produkować hormon szczęścia. Hmm? Więc przyjemnie. I jak kupujecie produkty, w sumie już powiedziałam wszystko, co chciałam do, um, powiedzieć z takich rzeczy najważniejszych. Um, Gdy kupujecie produkty, teraz mi się nasunęło po prostu kilka rzeczy, to zwracajcie uwagę nie tylko na kaloryczność tego produktu, tylko też na to, co on ze sobą w ogóle niesie. Bo jeżeli, nie wiem, kupujecie co, chleb, tylko dlatego, że jest chlebem, no to dobra, możecie kupić cokolwiek. Ale warto by było kupić chleb po to, żeby mieć z niego jak najwięcej korzyści. Na przykład, żeby z niego przyswoić jak najwięcej witamin. I wtedy najlepszy będzie ten na zakwasie. W momencie, w którym kupujemy warzywa i owoce, to nie kupujemy ich po to, żeby je po prostu mieć, tylko po to, żeby z nich coś wyciągnąć. Więc kupmy ich jak najwięcej w jak najróżniejszych, najróżniejszych kolorach. Kolorach, co mi się stało. Zwracajcie uwagę na gęstość odżywczą.
um, słodycze, albo macie ochotę na płatki śniadaniowe typu zakazane, jak Nesquiki i inne tego typu mm, obrzydlistwa, <laughs> to zróbcie tak, że zerknijcie na etykietę, one nie są wcale dobrej jakości, one nie są produktami, które powinniśmy w jakiś specjalny sposób w diecie mieć, ale jeżeli są fortyfikowane wapniem, magnezem, żelazem, bywają uzupełniane takie składniki mineralne albo witaminy, to wybierzcie te, które faktycznie zawierają to, żeby to cokolwiek ze sobą niosło. Bo tak jak Wam podkreślam, bardzo ważne jest dawanie sobie przyzwoleń, a nie zakazów, a te przyzwolenia też nie muszą być takie zero-jedynkowe, że jeżeli chcę słodkie, to muszę zjeść akurat najobrzydliwszy i bezwartościowy baton. Zawsze, nawet wśród tych produktów, które wydają się kiepskie, można znaleźć coś dobrego i dobrze to w dietę wdrożyć. No. E, Okej, pytanie, czy macie pytania? Dlatego, że o zagrożeniach, ja w ogóle jeszcze raz bardzo podkreślam, e, depresja to, to choroba i to nie jest tak, że wystarczy zmienić dietę. Mm, Oleczka pyta, czy dużo ją ominęło? Właściwie wszystko. E, dlatego, że nie było zbyt wiele pytań, w związku z czym poza jakimiś tam, które dostałam w ciągu dnia, o których po prostu powiedziałam w trakcie wykładu, nazwijmy to, ale za chwilę będziemy kończyć i spokojnie obejrzyjcie sobie od początku, bo tam powiedziałam dokładnie o zagrożeniach, które niesie ze sobą mm, prowadzenie diety, nazwałabym to uspokajającej, przez możliwości, które niesie taka mm, dieta. Ok. No to co? To widzimy się za tydzień. Za tydzień mówię o łuszczycy, o diecie w łuszczycy, o tym, znaczy w ogóle dookoła łuszczycy zahaczę o skórę. Eee, aha, słuchajcie, dzisiaj jeszcze miałam y, o jedną rzecz zahaczyć. Obejrzyj powtórkę, Olu, Olu koniecznie, ale jednej z Was jeszcze obiecałam jedną, jedną rzecz, czyli I B S, bo dlaczego w ogóle dzisiaj o tym I B S-ie i dlaczego przy okazji diety antydepresyjnej? Dlatego, że I B S bardzo często jest powiązany, czyli zespół jelita drażliwego, bardzo często jest powiązany z, ze stresem. I tak samo możemy funkcjonować w momencie, w którym po prostu źle się czujemy i nie mamy zdiagnozowanej żadnej choroby.
I w ogóle I B S jest taką chorobą, przy której naprawdę pół godziny to za mało, żebym powiedziała wszystko, co powinniście wiedzieć, ale jest kilka takich podstawowych rzeczy, które naprawdę warto sobie zakodować w głowie i powiążę to właśnie z, z depresją, dlatego że i tu, i tu ta dieta musi być bardzo dopasowana do potrzeb, zresztą jak zawsze, ale przy I B S-ie w szczególności ma oszczędzić stres, czyli właściwie zrobić to samo, co przy depresji. Nie pakować w siebie nie wiadomo jak dużo produktów, które na przykład Wam nie smakują, tylko dlatego, że są zdrowe, tak? Nie robić jakichś takich rzeczy związanych z tym, co jest napisane w sieci. Przede wszystkim słuchać tego, co mówi Ci organizm. Postaci I B S-u może być mnóstwo i często wystarczy, ja wiem, że to zabrzmi teraz strasznie źle i nieprofesjonalnie, ale często wystarczy po prostu wrzucić na luz i przechodzi. Nie samo, no ale jest dość pokomplikowane. W sumie faktycznie troszeczkę ten temat ominęłam, ale mm, ostatnia transmisja jeszcze została mm, pusta, więc może, może tam. E, dobra, pytania. Pytania dodatkowe mi się nie pojawiają. Nie, nie pojawiają. Przy I B S-ie, jakby jeżeli ktoś z Was ma zespół jelita drażliwego, to pamiętajcie, że e, po wszystkim coś związanym z depresją, bardzo ważne jest rozróżnienie. Czy częściej mam biegunkę, czy częściej mam zaparcie. Wiem, że tego się już teraz nie nazywa taką, ale często rozróżniacie to. I w momencie, w którym częściej jesteście w toalecie, to szukajcie produktów zapierających, które mają bardzo mało błonnika. Jedzcie zupełnie niezgodnie z założeniami dla wszystkich. W momencie, w którym macie postać zaparciową, to znowu unikajcie właśnie tych produktów. Jeżeli to nie działa, no to wtedy trzeba to silniej przeanalizować. Okej, no to ja Wam dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na za tydzień łuszczyca i w ogóle też o dwudziestej trzydzieści. Dajcie znać, czy będzie. No i jeżeli macie pytania, a na pewno odnośnie skóry, to piszcie, a ja przygotuję z nich całą półgodzinną transmisję. Pięknego wieczoru Wam życzę. Jutro już piątek, także, także przeżyjemy wszyscy i dużo.